Narodziny Izaaka. W końcu nadszedł ten cudowny dzień i w namiocie Abrahama urodziło się dziecko. Sara została mamą niezwykłego chłopca, któremu dano na imię Izaak. Wiele, wiele lat wcześniej Bóg obiecał Abrahamowi rozmnożyć jego potomstwo, w którym będą błogosławione wszystkie narody ziemi. I oto właśnie dzisiaj Pan wypełnił swoją obietnicę, przypominając Sarze o tym, że niepotrzebnie wątpiła. Jednak Bóg dawno już jej wybaczył. Teraz trzymała na rękach cudowne dziecko, którym razem z Abrahamem wprost nie mogli się nacieszyć. Wielką radość rodziców przyszli też dzielić wszyscy krewni i bliscy, sąsiedzi oraz ci, którzy mieszkali w tej okolicy. To było prawdziwe święto Bożej miłości i wierności. Czyż jest coś niemożliwego dla Pana? Mówiono. Wiele pieśni wyśpiewano na cześć Wszechmogącego Stwórcy nieba i ziemi. Wiele miłych słów wypowiedziano z okazji narodzin chłopca. Szczególnie wdzięczni Bogu byli Sara i Abraham, który uwierzył, że z jego rodu wyjdzie ten, który będzie zbawicielem całego świata. Izaak rósł i sprawiał radość swoim rodzicom. Wszyscy wokoło odczuwali, że ten chłopiec jest inny. Tylko Hagar nie podzielała tej radości. Izaak będzie jedynym dziedzicem, a mojego syna nikt się nie zatroszczy, myślała rozgoryczona. Oczywiście Abraham kochał swojego syna Ismaela, ale Izaak to co innego. To był ten, którego wybrał Bóg. Od wczesnego dzieciństwa ojciec opowiadał Izaakowi o Bogu, o jego wielkiej miłości, o tym, jak ważne są słuchanie Bożego głosu i gotowość do dziękowania swojemu Stwórcy. Izaak z zapałem przyjmował wszystko, co mówił mu ojciec, i był wierny swojemu Bogu.
Na podstawie pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział 21, wersety od 1 do 8 oraz listu do Galacjan, rozdział 4, werset od 1 do 20. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.